Często, kiedy słyszymy pieniądze, Kościół, to gdzieś nam to nie gra, gdzieś pytamy siebie, czy Pan Bóg potrzebuje naszych pieniędzy. Często Pan Bóg nie potrzebuje bezpośrednio naszych pieniędzy, ale potrzebują ich ci, w których Pan Bóg jest. To znaczy ci, o których Jezus też mówi, ci najmniejsi. Co uczynicie tym najmniejszym, mnieście uczynili. I w tym sensie to jak najbardziej Pan Bóg potrzebuje. Ale często jest też tak, że tak naprawdę tej naszej ofiary najbardziej potrzebujemy my sami. Bo dzięki temu, że potrafimy się z kimś innym podzielić tym, co sami uzbieraliśmy w swoim życiu, dzięki temu nasze serce może stać się lepsze, nasze serce może stać się takim, o którym właśnie chodzi Panu Bogu. Sercem, które będzie potrafiło dostrzec obok siebie drugiego człowieka, sercem, które będzie potrafiło z drugim człowiekiem podzielić się tym, co ma. Zatem jałmużna przede wszystkim ma czynić nasze serca lepszymi. Ma sprawić, że nasze serca staną się lepsze i tych, z którymi się podzielimy tym, co mamy. Bo przecież właśnie, kiedy dzielisz się dobrem, to to dobro się mnoży. I to jest istota tej jałmużny wielkopostnej, żeby ludzkie serca stawały się lepszymi. Dobrego.